No dobra, no to w takim bądź razie zaczynamy tego naszego człowieka. Piszemy sobie tym, może jakieś duże litery w takim razie to jednak tym. I robimy takie coś, dobra, tutaj tym jednak, ale jak największe i okej. Człowiek. To nasz człowiek będzie miał kolor niebieski. Tylko to jest jakieś małe. To zrobimy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem. No i przechodzimy dalej, czyli tutaj mamy takie coś, gdzie ten człowiek w ogóle jak występuje, jak on raczej no występuje wszędzie, ale jak on się ma do klasyfikacji, czyli klasyfikacja człowieka w takim ogólnym organizmów zapisie. Czyli tak, czyli w tym systemie klasyfikacji człowiek jest nazywany Homo sapiens, czyli człowiek rozumny. I ten człowiek rozumny jest w królestwie zwierząt, czyli należy do królestwa zwierząt. Należy też on do rządu naczelnych, a później do małp człowiekokształtnych itd., itd., ale to dalej. Człowiek rozumny. I tu mamy tę naszą rzecz, czyli to jest to, co nas dzisiaj interesuje, czyli Homo sapiens. To sobie jak na razie przesuniemy i mamy tą naszą miejsce człowieka w systemie klasyfikacji organizmów. Polecam to na szybkim tempie oglądać. No tak, czyli mamy ten Homo sapiens, do którego teraz już możemy wrócić. Czyli tu to jest nasze motto dzisiejsze. Bądźmy jak Homo sapiens, myślmy. To dobrze, myślmy. Ok, jest max. To robimy tak, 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 tak. To nie jest kreska prosta. A ja nie jestem specjalistą. Dobrze. Dobra, no to człowiek jest właśnie w tym rzędzie naczelnych. Należy do zwierząt, czyli możemy sobie powiedzieć, zróbmy tak, zrobimy sobie nasz podział, czyli tutaj jeszcze taką następną tą i tą coś, co nas interesuje, czyli ogólny podział. Czyli mamy to królestwo, czyli te zwierzęta.
Nie będę pisać tych łacińskich nazw, nie ma sensu. Później mamy typ i człowiek jest strunowcem. Później mamy podtyp i tutaj jest kręgowiec. To jest niezbyt to inne było, ale dobra, teraz to źle wygląda. O, gromada. I tu mamy gromadą, która występuje znowu inaczej. To są ssaki. Później mamy tą podgromadę. I pod gromadą to są ssaki łożyskowe, czyli te, które posiadają łożysko. Czyli ssaki łożyskowe. Później mamy rząd, czyli to są naczelne. No widzicie, mózg się nie potrafi zdecydować. I później mamy nadrodzinę, czyli coś, co jest przed rodziną. I tu mamy te człekokształtne, o których mówiłam wcześniej. I mamy teraz jeszcze rodzaj. Rodzaj. A nie, czekajcie, pomyliło mi się. Przesunęłam o jedno. I rodzina. Rodzina i czyli te człekokształtne były rodziny człekokształtne, teraz są człowiekowate. Człowiekowate. Później mamy ten rodzaj, czyli homo. Rodzaj człowiek, homo. Tutaj weźmiemy tą nazwę. I tutaj jeszcze nasz gatunek. Homo sapiens. Czyli ten człowiek rozumny. Człowiek rozumny, no dobra. Okej. Ups. No dobra, to tylko był grzejnik. Wyłączyliśmy go. No dobra, to nie będziemy zmieniać tych kresek i to jest ten nasz taki podział. Może go sobie weźmiemy w jakąś inną, to jest, się przyda do kiedy indziej. No dobra, no to mamy Homo sapiens, człowiek rozumny. I tak, on właśnie należy, że ten człowiek na podstawie tych różnych badań genetycznych i tych różnych molekularnych badań, czyli badań z wyników takich, z tych wyników z tych badań, wyszło, że człowiek ma bardzo dużo cech właśnie z tymi małpami człowiekokształtnymi, ponieważ bardzo mamy takie, jesteśmy podobni. Czyli te małpy człowiekokształtne, które później zaczną wymieniać, to szympansy, goryle oraz orangutany. No dobrze, no to w takim razie, skoro mamy to, To jednak może w takim razie zrobimy, żeby to lepiej zrozumieć sobie ten podział, który jest następnym podziałem. Czyli tutaj z tego bierzemy znowu żółtą. Bierzemy żółtą i robimy sobie ten podział. Czyli może nie tak. Robimy coś takiego wyżej, żeby było wygodniej. I mamy tak, mamy rząd, czyli te naczelne. Rząd naczelne. I później to dzielimy później na, jakby weźmiemy sobie kolor czerwony na podrząd i podrząd jeden i podrząd drugi. I tutaj wyróżniamy naczelne niższe i naczelne wyższe. I naczelne wyższe. I tutaj z tych naczelnych niższych wyróżniamy dwa inne, to lemury i wydraki. Wyraki, czy coś takiego jakieś tam dziwne. Chłopie z tymi oczami. To tutaj lemury, kojarzycie? Król Julian. A tu jest jakiś wyrak. To chyba może to nie wiem, czy dokładnie nie powiem, ale chyba nie, bo jeszcze jest mord, ale to nie mord. Chyba. Musiałabym zobaczyć. I później widzimy to naczelne wyższe, dzielimy na nadrodzina, nadrodzina jedna i nadrodzina trzecia. I tu mamy tak, małpy wąskonose i małpy szerokonose oraz człowiekokształtne. To te małpy wąskonose, czyli jak małpa ma, znaczy nazwa mówi, no to mają wąski nos. I małpy szerokonose, no i te człowiekokształtne. I to jest oczywiście nadrodzina. To też jest nadrodzina. I to też jest nadrodzina. Nie będę dawać obrazków, to nie jest potrzebne. No dobra, to dzielimy to jeszcze te właśnie nadrodziny na rodziny w tym przypadku. I tutaj mamy te gibonowate i te człowiekowate. No dobrze, no to teraz mamy te gibony. Czyli tutaj, no nie to. Niech będzie ten gibony. I mamy następne, te człowiekowate. To raz, dwa, trzy, cztery. To wiem, wygląda coś jako orangutany.
Orangutany, goryle, szympansy, szpansy oraz nasz człowiek rozumny. Czyli tak to wygląda. Jakoś mamy mało, mało, ale powoli będzie tego więcej. Jeśli dotrwacie, jeśli ja dotrwam. No dobra, to mamy ten podział. No to przejdziemy z powrotem do tego, jakie cechy tych tutaj, czy tych człekokształtnych małp mają powiązanie z naszymi człowiekowatymi. Czyli tak, czy te człowiekowate, jakie są podobieństwa tej budowy, no to tak. Zrobimy sobie coś takiego. I idziemy może tutaj. No. Nie wygląda to dobrze? Tak. Niezbyt to strzałka wygląda, ale tu. I to są te nasze, to robimy jeszcze. Te nasze podobieństwa budowy. Albo ogólnie podobieństwa. Podobieństwa z A i C, cechy wspólne z małpami człekokształtnymi. Człekokształtnymi. I to jest pierwsze, co możemy wyróżnić. To sobie znowu weźmiemy takie coś. O, tylko zielone. I zrobimy tak. Budowa anatomiczna. Czyli mają budowa. Podobieństwo w budowie tej. Budowa anatomiczna. Czyli tak, czyli te człekokształtne brak ogona. Kręgi ogonowe są skrośnięte między sobą. I mają te kręgi lędźwiowe, które jest takie tych 5 masywnych tych kręgów lędźwiowych, które właśnie dają możliwość tej pozycji poruszania się po tej pozycji pionowej. Mają też tę podobną budowę, rozmieszczenie tych narządów wewnętrznych, czyli brak ogona, kręgi ogonowe zrośnięte w jedną.
Zrobimy coś takiego, bo to jest moim zdaniem za duże. Jedną kość ogonową. Później mamy jeszcze te 5 masywnych kręgów lędźwiowych, które utrzymują tą pozycję. One odpowiadają za utrzymywanie tej pozycji pionowej. Czyli pozycja pionowa w zawiasie, nie będziemy pisać tego więcej. To jeszcze zrobimy z tego tak, coś takiego, że bud narządów podobno, czyli to rozmieszczenie jest podobne i ich budowa, ich rozmieszczenie. Dobra. To mamy takie coś, że jeszcze mamy to podobieństwo immunologiczne, ponieważ występuje takie coś, że na tych małpach, te małpy mają takie coś, że mają antygeny na grupy krwi, czyli A, B, A, coś takiego, to ma, takie są wtedy wspólne cechy, czyli to jako dodatkowy inny już, to podobna budowa, czyli podobieństwo, czyli podobne te układy grup krwi ABO. Mamy takie coś jak podobieństwo genetyczne i najbardziej do człowieka podobna jest szympans, który różni się jedynie 1,23% sekwencji tych wszystkich genów, które występują, czyli bardzo blisko jesteśmy siebie, spokrewnieni. I te nasze niektóre białka i na przykład hemoglobina są podobnie zbudowane, czyli szympans jest spokrewniony z nami ile procent? Wiecie? Już? No wiecie, no. Tylko 1,23. Albo aż. Można powiedzieć, ty szympansie jeden do człowieka. I nie będzie mógł się obronić, no bo to jest bardzo mało procent.
Czyli można powiedzieć, że szympans jest waszym ziomkiem. Podobna budowa tej hemoglobiny i białek. Czyli białka są czyli na przykład hemoglobina ta i ona różni się tylko wyłącznie dwoma aminokwasami w porównaniu do nas. Dobrze, mamy jeszcze coś takiego jak zachowanie, czyli jesteśmy podobni behawioralnie. Behawioralnie. No to trochę tutaj może zrobimy podobieństwo behawioralne, czyli zachowanie, jak ktoś nie wie. No, czyli szybko się uczymy. Wszystkie te małpiatki. Tylko nie zawsze to ma jakiś skutek. Trzeba jeszcze pamiętać. Wyrażenie emocji. Emocji poprzez gesty na przykład. Obecność takiej samoświadomości, czyli po prostu, że one wiedzą, rozpoznają się w lustrze. I takie coś, że możliwość tworzenia i używania tych narzędzi, czyli tworzenie i używanie. No albo też po prostu używanie takich, co już były zrobione. Nie muszę tworzyć. Czyli tak to jak na razie wygląda. I to jest tylko nasze miejsce człowieka w tym naszym systemie klasyfikacji. No dobra, teraz przejdziemy do tych cech, które odróżniają człowieka od tych wszystkich innych małpiatek. Czyli zrobimy sobie może innym kolorem albo żółtym i stąd pociągniemy. I tutaj będzie tak, że człowiek ma tą pionową postawę ciała prawie cały czas, czyli pionowa postawa. No dobra. Jeszcze te zredukowane owłosienie, bo małpy inne mają dużo tego owłosienia, a my nie. Owłosienie. I dzięki temu my możemy się bardziej efektywnie pozbywać ciepła przez skórę, czyli pozbywanie skórę efektywniej. Dobra, co dalej możemy powiedzieć? To, że mamy bardzo rozwinięty stopień mózgowia i to daje nam dużo możliwości tego, że możemy zapamiętywać i się uczyć. Możemy też porozumiewać się mową, a taką artykułową, czyli po prostu słowami takimi normalnymi i wykształcamy więzi społeczne, no przynajmniej niektórzy. Czyli więzi społeczne, później mamy tą mowę artykułową, zapamiętywanie i uczenie się. Znaczy tamci też potrafią, ale my robimy to lepiej. Czyli bardziej efektywnie. I to całe jest związane z tym, że mamy ten wysoki poziom mózgowia, czyli wysoki poziom rozwoju tego mózgowia. Tego mózgowia. No dobrze, czyli jest tak można powiedzieć, że to jeszcze jest na coś, co nam tu w sumie bardzo dała coś, że my mamy paznokcie i tamci też mają paznokcie. Czyli coś, czego tutaj nie dodaliśmy, to jest, a jest bardzo ważne, gdzieś tu się zmieści. Tutaj niech będzie. To tak niezbyt. Przeciwstawny kciuk. To jest bardzo ważna cecha, która dała nam i tym innym małpetkom pewne możliwości. Przeciwstawny kciuk. I jeszcze tamte niektóre mają przeciwstawny paluch. My już tej umiejętności niestety nie mamy. Oczywiście obecność paznokci. Obecność paznokci. No i dzięki temu to zabezpiecza nasze dłonie i stopy, żeby się nie zranić podczas zaciskania tych dłoni i stóp, bo inne zwierzęta, na przykład lwy, tygrysy, to mają pazury i jakby umiały zaciskać tak te ręce, no to one by się raniły, tak jak my tego nie robimy, mamy paznokcie, żeby nie ranić tych rąk. Czyli to nam daje to, że ochrania nas Okej, czyli tak. Pazury. No dobra. I to, że mamy ten przeciwstawny kciuk i te paznokcie, no to dzięki temu to dała to taka możliwość, że precyzyjne chwytanie tych gałęzi i szybkie przemieszczanie się właśnie na tych konarach drzew. Chociaż my tego już teraz nie robimy, ale niektórzy są dobrzy w wspinaczce. Na przykład Polka jedna, co jest mistrzynią świata. I też dzięki temu możemy się posługiwać tymi narzędziami i wytwarzanie je. I co wszystko te cechy sprawiły, że ten nasz mózg i tych małp się bardziej i bardziej rozwija. I także ten pysk właśnie dzięki temu, że się przekształciły te przeciwstawne kciuki u tych małp, no to i u nas, no to przestał pełnić funkcję chwytną. Czyli te kończyny przejęły tę funkcję. Czyli Dobra, to jednak nie. Pełnić. Chwytną. Okej. Można powiedzieć, że to zrobiliśmy. A, czyli jeszcze noszenie młodych. Młodych i jedzenie. Tylko najpierw może je pokarmię, później młodych. No dobra. No to okej, czyli tak wygląda nasze omówienie jednego tematu. I to by było na tyle z tego tematu. Ale my, jak to my, przejdziemy do dalszej rzeczy, czyli tutaj weźmiemy sobie czarny i już sobie napiszemy, co będzie następne, a następne będzie to, że jak jest zbudowany ten organizm, czyli tak jakby, oj, usunęło nam się wszystko. Czyli hierarchia tego budowu, czyli komórka, tkanka i tak dalej. I to są zupełnie podstawy podstaw w tym przypadku. Takie na powtórkę.
Budowy człowieka i to do tego przejdziemy. To sobie też zaznaczymy jakoś ładnie. W przeciwieństwie do tamtego. I tu będziemy mogli to podzielić. To nie będzie za duże. Bo tu będziemy mieli jak to jest zbudowane. Jak i tu. I może jeszcze jeden. No dobra, no to dziękuję. To się rozszerzy na większą ilość. Będziemy mieli spełnione wszystko. To do usłyszenia.